Dzień dobry, dzień dobry, witam na kolejnym kółku 34. Mamy koniec lutego. Zaczynam w Pradze i lecę do Grecji. Także jak kończyliśmy poprzednie kółko Grecją, to kółko Grecją zaczynamy. Także zobaczymy, co się będzie działo. Jedziemy. Nie wiem, co oni z tą Grecją. Najpierw 3 lata nie byłem w Grecji ani razu, a teraz lecę już chyba, nie wiem, który, czwarty raz. No ale dobra, jedziemy. A tymczasem mamy już czwartek i zbliżam się do granicy węgiersko-rumuńskiej. Także przeleciałem wczoraj te wszystkie całe Czechy, Słowację, Węgry. Nocowałem tutaj w pobliżu granicy i lecimy dalej. Rozładunek w Atenach na piątek rano, kiedy załadunek był w Pradze w środę o 14, to jest, powiem wam, wyzwanie. Także zaraz tutaj będą chyba negocjacje. Na poprzednim kółku przejeżdżałem przez Orszową w nocy, a na tym przejeżdżamy w dzień, także przed nami piękne widoki Dunaju w jego najszerszym chyba miejscu. I pierwsze flaczki na kółku nad pięknym, modrym Dunajem. No może zbyt modry to on dzisiaj nie jest, ale i tak jest fajnie. Trwają negocjacje ze spedycją, ponieważ no robimy co możemy, jak to mówią. Do Kato wjadę dzisiaj 21, 22 czasu polskiego. Stamtąd jest jeszcze 8 godzin samej jazdy do celu, do Aten.
Także na rano to by było bardzo ciężko. Także powiedziałem, żeby mi zrobili w miarę możliwości po południu. Jeżeli to się uda, to będzie prawdopodobnie weekend ateński w końcu. Bo zawsze jak do tej pory byłem w Grecji, to zaraz musiałem jechać z powrotem. A mam tam takie fajne miejsca pozaznaczane do sprawdzenia. Także zobaczymy, może się uda. A tymczasem rumuńskie klimaty. Powtórka z rozrywki. I już się przeciskam między tirami do granicy na moście w Widyniu. Tak się to robi. Pod prąd. O, i już. I już mamy granicę. Negocjacje zakończyły się powodzeniem. Także rozładunek w Atenach jutro o 14, także na spokojnie sobie jedziemy. Bez spiny, jak to mówią. A tymczasem niewielka kolejeczka do granicy. I formalności załatwione, jesteśmy w Bułgarii i lecimy na Sofię. Przez góry i doliny. Tym razem Sofię mijam po ciemku już. Idź, idź, w swoją stronę idź. Tyle stron ma świat. Ja wiem, że łzy są słone. Idź, idź, w swoją stronę idź. Tyle stron ma świat, a droga trwa. Proszę, i do granicy bułgarsko-greckiej dojeżdżamy przed północą. <laughs> Tak jeszcze nie było. Dobrze, Bułgarów przejechaliśmy, teraz jeszcze trzeba Greków przejechać, ale to już jest czysta formalność. Samiusieńki sam jestem.
I jestem w Grecji. Także powoli szukam noclegu jeszcze. Pojadę chwilę i śpimy. W bardzo dziwnym miejscu stoję. Gdzieś w jakimś miasteczku greckim. Blisko drogi. Latarnie się świecą. Dobra, idziemy spać na parę godzin. Dzień dobry, dzień dobry, mamy piąteczek. Przedzieram się przez Grecję z góry na dół. Niestety pada deszcz, co nie jest fajne, ponieważ prawdopodobnie będę weekend spędzał w Grecji. Także dobrze by było, gdyby ten deszcz się skończył.
Czyli 35. Wybierze. Od 8 do 12.
Nie no, nie wierzę. Wjeżdżam do Aten i jest huragan i zacinający deszcz. I wjechałem w greckie klimaty. 5 minut do rozładunku. 800 metrów. Jest. Tutaj, tutaj. Towar rozładowany. Zlecenia nie ma. Tylko co ja będę robił w taką pogodę? Nie wiem, czy to widać, ale deszcz leje w poprzek. Jak żyć? Sytuacja jest rozwojowa. Zmieniłem miejsce parkingowe, bo tam mi taksówkarze gadali pod nosem. Także dzisiaj tutaj na obrzeżach Pallini, pod wielkim centrum handlowym, o, w takich okolicznościach przyrody będę stał. Na szczęście deszcze odpuściły, ale jutro znowu mają przyjść, także nie wiem co będzie. Już nie mam zlecenia. Także do poniedziałku jest odpoczynek, ale bardzo go potrzebuję. Dzień dobry, dzień dobry. Mamy sobotę. Na pustym parkingu w okolicach Pallini, czyli takiej przybudówki Aten. No i wygląda na to, że pogoda będzie dzisiaj piękna. Wbrew prognozom. Także przenoszę się z tego miejsca gdzieś w jakieś bardziej atrakcyjne turystycznie. Taki parking to rozumiem. Dwóch kolegów z Rumunii tutaj jest, a poza tym jest super. Nie chciałem powiedzieć, że z kolegami nie jest super. Z kolegami też jest super. Busiarze wszystkich krajów, łączcie się. Ale tu są jachty wielkie.
Jakkolwiek by nie patrzeć, to weekend spędzamy pod palmami. To jest w ogóle bardzo ciekawe miejsce. Parking się tak powoli zapełnił, tak w 1/3 osobówkami. Tutaj widzę, że ludzie biegają, chodzą na spacery. Także musi być tutaj bardzo ciekawie. Także polecę sobie i w jedną, i w drugą stronę. Dzisiaj spacerek tutaj wokół miejsca, w którym jestem. A jutro lecimy na Ateny. George V. George musi być nadziany. Ty, normalnie ludzie pływają, ja pierniczę. Jest i moja ara. Godzinny spacerek, akurat tyle co na rozruch przed jutrzejszym. Dzień dobry czołem, mamy niedzielę, południe. Jestem w Atenach, także lecę dzisiaj zwiedzać ateńskie starożytności. Mam 7 km z buta, ale to dla zdrowia bardzo dobrze wyjdzie. Tutaj proszę, drzewka cytrynowe. Centrum Aten i cytryny rosną. I mandarynki w marcu.
Jak dojdę do tego Akropolu, to polegnę i będę leżał. Najśmieszniejsze to jest to, że ja jestem w krótkim rękawku i jest mi mega gorąco. I jeszcze jakbym miał, to bym ubrał krótkie spodenki. A wszyscy Grecy są jeszcze w ciepłych kurtkach, w czapkach. Niektórzy w czapkach, w bluzach. Także generalnie bardzo dziwnie to wygląda. Ostatnia prosta. A tam żółw sobie chodzi. Oj, chwila oddechu przed ostatecznym atakiem na szczyt. O, jest i Akropol. Boże, ile tu ludzi. Stoimy w kolejce. No dobrze, wszedłem. Dzisiaj okazuje się, że jest jakieś święto i bilety są bezpłatne. Także mi się smykło. 30 euro w kieszeni. No to niby była świątynia Dionizosa. Pomnik poetów dramatycznych. Haha. Tu mamy starożytny teatr. A tu był główny budynek teatru Dionizosa. To Stare mury ateńskie. Boże, ile tu ludzi. To był pałac i od VI wieku miejsce kultu Ateny. VI wieku przed naszą erą oczywiście. Coś za coś. Niby bilety za darmo, ale kurde ludzi. Tu mamy starą świątynię Ateny. Te kamienie takie wyślizgane już przez te tysiące lat.
No tu była statua Ateny. Ale nic z tej statuły nie zostało poza postumentem.
Sağlık merkezi. Asklepion'un amfiteyatrosu kullanılıyor.
A tu mamy wzgórze Areopagu, gdzie debatowali mędrcy ateńscy i tutaj Szaweł z Tarsu przemawiał, jak go oświeciło. Także to też dla chrześcijan jest bardzo ważne miejsce. To wchodzimy. No to jest taki parę kamyczków. I proszę. Mamy Areopag ateński. Gdybym miał z kim podyskutować, to bym sobie podyskutował tutaj. Ogarnijmy jeszcze wzrokiem wzgórze Areopagu. Pagórek, ja bym to nazwał, nie wzgórze.
Akropol,
O, jakie tu Land Rovery zabytkowe. A ten tu już całkiem zabytek. <laughs> Ładny Land Rover. Nietoperze latają. Dzień dobry, dzień dobry, witam w poniedziałek. Czekam na zlecenie, jestem na tym parkingu co poprzednio, nigdzie się nie przeniosłem. Leczę zakwasy po wczorajszym, bo po prostu dałem sobie tak popalić na te starożytności ateńskie 8 km w jedną stronę, znaczy 7,5 w jedną stronę, pod górkę cały czas, 7,5 km w drugą stronę i jeszcze ze 3 km tam podczas zwiedzania, także to nie na moją kondycję. Także dzisiaj leczę zakwasy, czekam na zlecenie, może jakieś się pojawi. No i jeżeli już, to tutaj po marinie sobie będę <clears throat> spacerował. Taki dzień bardziej będzie statyczny. Tymczasem zaczynamy nowy tydzień, nowy dzień. Książeczka, kawka, tradycja.
Ale to jest potężny rynek z tymi jachtami. Tu jest cała wielka przestrzeń, gdzie remontują jachty, albo nie wiem, czy tworzą, czy budują. Pięknie. Idę posiedzieć na plaży. A proszę, tam już śmiałkowie pływają. 4 marca dzisiaj. I w takim miejscu spędzam popołudnie. Ale na kąpiel nie mam jeszcze dzisiaj odwagi, pomimo że wszystko dzisiaj do kąpieli mam. Dzień dobry, witam we wtorkowe południe. Jestem cały czas w Grecji, na tym samym parkingu na Marinie. Właśnie dotarło zlecenie, bardzo ciekawe, albowiem jutro mamy zbiórkę tutaj w Atenach. 3 załadunki, potem na czwartek w Salonikach jeden załadunek i lecimy z tym do Belgii na poniedziałek. Także na spokojnie, tak średnio 500 km dziennie. I w poniedziałek odprawa celna i na wtorek do Anglii. Także bardzo fajna trasa, bardzo jestem zadowolony. A dzisiaj jeszcze greckie wczasy. Idę na pożegnanie z morzem. To i tak jest dar od losu, że 4 pełne dni w takim pięknym miejscu dane mi było spędzić. Starzy Grecy uprawiają ćwiczenia fizyczne. Nie no, starzy i trochę młodsi.
Fajnie. No dobrze, pływamy. Trzeba być twardym, a nie miętkim. Jest 5 marca. Tak trzeba żyć. Pierwsze pływanko zaliczone. Także teraz siedzimy do wieczora nad morzem, korzystając z tej pięknej okazji. Bardzo przyjemny dzień. Pożegnałem się z morzem. Wracam do samochodu. Jeszcze przygotować jakieś dokumenty. Wezmę prysznic jeszcze cieplutki. I jutro trzeba zacząć robotę. Ale powiem wam, że podobają mi się Grecy. Mam w pamięci tych starszych panów na plaży, bawiących się, odbijających sobie piłeczkę, siwych, długowłosych i cieszących się życiem. Taki pozytywny obrazek mi się w pamięci zachował. A tutaj taki pozytywny obrazek na pożegnanie z Grecją. <laughs> Strasznie dużo tu kotów. Cio, śliczny jesteś. I mamy słoneczną środę. Kończę swoje czterodniowe wczasy w Atenach. Trzeba trochę popracować, także jadę na załadunek i potem w kierunku Anglii. Ale o tym będzie w następnym odcinku. Także żegnam się z wami i do zobaczenia następnym razem. Bajo!